Czy wam też co chwilę w internecie wyskakuje, że dzięki temu kursowi zdobędziecie dwadzieścia zero, dzięki tamtemu kursowi będziecie teraz mistrzami świata w FIFA, zapłać tylko sto pięćdziesiąt złotych za trzy kursy w pakiecie z trzema innymi i wtedy będziecie umieli wszystko handlować, grać, będziecie nawet poznawać tajniki, których sami twórcy tych kursów nie znają. No to dzisiaj sobie o tym pomówimy. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Słuchajcie, nie chcę tutaj wspominać jakiegoś konkretnego kursu, strony i tak dalej. To nie jest reklama ani antyreklama, nic tych rzeczy. To jest moja opinia na ten temat. I jeden z takich kursów będzie tu wspomniany, no ale wyniknie z samego faktu, w jaki sposób chcę wam e, coś pokazać, tak przy okazji, jeden z waszych ulubionych tematów. Moja opinia na temat tego jest taka. To jest gra komputerowa, na którą, o której nakręcono już tyle filmów na YouTubie, że trudno to jest zliczyć. I tak samo tyle nakręcono poradników. W tych kursach, które tam są reklamowane, gwarantuję wam, że dziewięćdziesiąt procent minimum materiału, za który tam musicie zapłacić, nieważne w jakim tych kurs-, o których z tych kursach mówimy, to wszystko jest za darmo dostępne na YouTubie. Ci ludzie, którzy tworzyli te kursy, nie nauczyli się grać w tą grę przez to, że oglądali kursy czyjeś inne płatne, tylko że przez to, że sami grali, grali z lepszymi, pytali ich ewentualnie co tam zauważyli, sami coś odkrywali oraz oglądali właśnie poradniki na YouTubie. Więc to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że rozumiem, jak ktoś chce kupić taki kurs, albo już kupił, albo się zastanawia. To jest wasza kasa, nie chce wam się szukać tych rzeczy na YouTubie, macie to wszystko w pakiecie. Eee, ufacie tej osobie, która ten kurs robi, że się zna na tym i że to nie jest coś wymyślonego. Kupujecie, płacicie, ile tam uważacie jest za stosowne, to spoko, jakby nie, nie moja sprawa, tak? Natomiast ten odcinek apeluje przede wszystkim do osób, które są być może młodsze, że zobaczyliście na przykład taki kurs, zastanawiacie się, czy tam na przykład nie poprosić rodziców o to, żeby wam kupili, albo w ramach prezentu jakiegoś. Wiecie, rodzice wasi prawdopodobnie raczej się na tym specjalnie nie znają. I sobie mogą pomyśleć, o, może kupię taki kurs dla na przykład tam ciebie, bo oglądasz teraz ten odcinek i e, być może kupię taki kurs dla ciebie, a ty wtedy zaczniesz być na wysokim poziomie, wygrywać turnieje, zarabiać masę pieniędzy z tego i, i taki rodzic sobie pomyśli, dobra, no co mi tam wydam, tam sto złotych, dwieście, e, pięćdziesiąt, byle, byle, byle by tam syn, córka mieli. No nie, nie naciągajcie. W sensie, chcecie się w tej grze polepszyć? Możecie to zrobić za darmo. Nie polecam, nie dajcie się wrobić w to, e, co, w jaki sposób to jest pokazywane. Wielu z was, widziałem po komentarzach w internecie, raczej ma do tego sceptyczne opinie, tak samo zresztą jak ja.
Jeżeli chcecie faktycznie, żeby ktoś wam pomógł w tym tak na serio, jeśli chodzi o jakieś ana-, to trzeba indywidualnie się z kimś spotkać, umówić się z nim, zagrać, niech on obejrzy wasze mecze. To jest coś, co ktoś, kto gra w grę, może wam na bieżąco pomóc z waszymi jakimiś indywidualnymi rzeczami. Przeszliście już jakiś tam pierwszy etap, znacie te rzeczy, o których mowa jest w takich podstawach właśnie, co można na YouTubie znaleźć. E, I teraz chcecie wyjść na kolejny, ale nie potraficie, na przykład dochodzicie do ćwierćfinału w turniejach i nie potraficie przejść dalej. No to wtedy umawiacie się z kimś, analizujecie, analizujecie spotkania. To ma sens. Natomiast nie naciągać na coś takiego. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo obawiam się, że sporo osób właśnie w tym wieku mogło przez naszego ulubionego twórcę e, spotkać się z czymś takim, więc posłuchajmy, co on ma do powiedzenia. To był oczywiście sarkazm dommanu, to jest gość, którego zupełnie nie trawię, natomiast dlaczego, no to dlaczego wbiłeś na jego odcinek? Wiecie co, ja czasami sobie robię taki, dla mnie to jest trochę taka tragikomedia, z której czasem ja mogę sobie coś ponagrywać, bo chcę się wybić, wiadomo, e, na gościu, który ma po piętnaście tysięcy wyświetleń, mając czterysta tysięcy subskrybentów. No i, i wszedłem sobie w odcinek ten, ponieważ jest napisane, co trzeba wiedzieć, by wbić pierwszą rangę ft Champions F C dwadzieścia cztery. Wiecie, ja tego nie muszę wiedzieć, bo ja tą rangę pierwszą wbijam co tydzień. E, natomiast jestem ciekaw, co on mi powie, bo dla mnie wejście na odcinek dommanu, gdzie on tłumaczy, co trzeba wiedzieć, by wbić pierwszą rangę, to jest tak, jakbym na przykład ja robił wam odcinek o tym, co trzeba wiedzieć, by trafić super drogą kosę w C S ie. I, I mówię to jako teraz osoba, która w C S a grała raz w życiu. To żebyście mieli porównanie, tak? Eee, więc, więc jestem ciekaw, czego tu się dowiem. I pierwsze, co zrobiłem, wszedłem w komentarze. Eee, no i oczywiście lajka tu pod jednym zostawiłem, no bo co mamy w tym komentarzu? X D, no tutaj się tych kursów nie spodziewałem, a co dopiero mówienia, że siedemdziesiąt dziewięć złotych że za coś takiego to dobry wydatek. No i ja już sobie pomyślałem, kurczę, idealnie, znowu połączę sobie temacik, o którym chciałem z wami porozmawiać, oglądając tego gościa, który, no, wiemy, że nic mądrego nam nie powie, ale przynajmniej będziemy mogli się do tego jakoś odnieść. No i jest tutaj komentarz, zobaczcie, jest napisane: chłop pewnie ledwo wbija jedenaście dziewięć, nigdy streama nie zrobi, gdzie on to mówi czternaście win robi grając stopami. Um, I Kartomania odpowiada, piszesz to pod filmikiem, gdzie pokazujesz wszystko, co trzeba, żeby wbić pierwszą rangę, to jakiś komentarz wyśmiewający idiotów, czy sam masz wątpliwy iloraz inteligencji? Czyli gość standardowo e, zaczyna mówić o tej tak zwanej inteligencji, e, gdzie teraz zobaczmy sobie, o czym on mówi. Czytamy dalej. Przecież to widać nawet, jak, przecież tu nie widać nawet, jaką rangę wbijesz czy bilansu. Te wycinki o niczym nie świadczą. Nigdy nie udowodniłeś, że potrafisz coś więcej niż wygrywanie składem ikon na siódmej dywizji. Um, I oczywiście dommanu, który nigdy, jak widzimy, nie przeklina, to w drugą stronę udowodni, gdzie grałem w siódmej dywizji, to jeden z najgorszych komentarzy, jak widziałem w tym roku. No i widzicie, i to jest, tu wracam do tego, co ja kiedyś miałem z nim, takie miałem doświadczenia. Mówisz mu, że on robi odcinek o czymś, czego nawet nie pokazał, I ktoś mu mówi, że no sorry, no ale nie pokazałeś jak zwykle niczego i dlaczego ja nazywam go manipulatorem? No właśnie dlatego, że tu macie masę komentarzy, gdzie ludzie się go pytają o opinię. To wam zaraz pokażę, co w tym odcinku było, bo już go raz obejrzałem. Um, I on mówi, to udowodnij w drugą stronę, że ja grałem w siódmej dywizji. Czyli to, ale to nie ten komentarz, to nie ten człowiek, ten Katalończyk, co komentował, robił odcinek o tym, jak wbić pierwszą rangę, tylko ty dommanu robiłeś i nigdzie nie pokazałeś, że to zrobiłeś, przynajmniej zdaniem tego człowieka. My zaraz sobie to obejrzymy. I dlatego to jest koleś, który moim zdaniem powinien zostać przez całe środowisko FIFA odseparowany. Środowisko FIFA, w ogóle przez YouTube'a tacy ludzie. Czemu ja mówię o środowisku FIFA? Odseparowani. Gościu, robisz sobie content na ludziach, którzy ci ślepo ufają, bo brzmisz w ten sposób i mówisz w ten sposób, jakby się znał, a na proste argumenty potrafisz tylko mówić o jakimś razie inteligencji. Na moje zaproszenie do podcastu boisz się przyjść, bo wiesz, że na żywo już nie będziesz taki mądry. I teraz obejrzyjmy sobie e, materiał. I najlepsze jest to, że na przykład taki Kogito, później jego znajomy, zaczyna mówić, że to ja jestem jakiś dziwny, że to, że ja niby, że ja w gierce jestem dobry, ale że marny ze mnie człowiek, bo pokazuje, jak gościu w internecie potrafi manipulować ludźmi i ty, Kogito, jeszcze wspierasz kogoś takiego. Zastanów się nad tym głęboko, głęboko naprawdę, z kim masz do czynienia. Obejrzymy sobie ten film. A i żeby nie było, nie będziemy oglądać go w całości, bo później dommanu mi pisze, że nie pokazuje całego filmiku, ludzie nie znają kontekstu. Ja nie robię materiału po to, żeby oglądać cały twój film. Ludzie będą chcieli, zostawiam zawsze link w komentarzu, sobie sami obejrzą. Naprawdę. Ja się dziwię, że ja to muszę tłumaczyć.
dwadzieścia cztery, żeby wbić pierwszą rangę w F U T Champions, czy jak to się teraz mówi, w mistrzostwach. Pokażę wam ustawienia pada, taktykę, każdy przycisk, którego
I to był jeden z chyba z dwóch albo trzech fragmentów, gdzie jest pokazane, jak jest wbijana ranga pierwsza, bo ten fragment, jeżeli dobrze kojarzę, ja mówię, już raz oglądałem ten filmik, pojawia jeszcze się na samym końcu, co wam teraz pokażę od razu.
powtarzać schemat w kółko w dwudziestu meczach z rzędu, wbić pierwszą rangę.
I tutaj macie właśnie ten drugi fragment, gdzie jest pokazane, że pierwsza ranga została wbita. Co więcej, to był klip ten sam, bo tam widać z tyłu taką babkę, która idzie w żółtym takim kombinezonie, więc e, gdzie tu jest dommanu pokazane, że wbiłeś pierwszą rangę? A pyta się o to ktoś w komentarzach, mówi o tym i ty zaczynasz pisać o ilorazach inteligencji, zaczynasz pisać o tym, że najgłupszy komentarz, bo udowodni mi, że nie biłem tej pierwszej rangi, ale to nie działa w tą stronę. Ci, co oglądali poprzednie moje materiały na jego temat, wiedzą, o co chodzi, bo to już któryś raz się powtarza to, że on każe komuś coś udowodnić na swój temat, kiedy sam robi, no po, po prostu sam robisz o czymś materiał, wrzucasz to A propos w ogóle clickbaitu, on mi zarzucał, że ja clickbaitami przesadzam. To jest odcinek pod tytułem co trzeba zrobić, żeby wbić pierwszą rangę. Nie ma na tym materiale pokazane, że to on wbił tą pierwszą rangę. I się dziwi, że ludzie się o to pytają w komentarzach. I każe im to udowodnić, że on tego nie zrobił. Okej. Oglądajmy. Znaczy, pokażę wam fragmenty, które są tutaj dla mnie interesujące.
Którą teraz
No i tu będzie reklama kursu B J. Przewijamy dalej.
Chłopak się napracował, a podstawowa wersja kursu kosztuje tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych, czyli realnie tyle co obecnie dwie duże pizze. No i do tego z kodem Kartomania uzyskacie jeszcze pięć procent rabatu oraz tylko wchodząc poprzez link w opisie otrzymacie luźny materiał nagrany for fun w stylu YouTube'owym, w którym razem z Bejotem sprawdziliśmy, jak na murawie synchronizują się nasze zupełnie odmienne style gry i czy jest to w ogóle
To nie są odmienne style gry, po prostu jeden z was potrafi grać, drugi nie. Dobra, idziemy dalej.
Także nie mam żadnych skrupułów, żeby polecić wam ten kurs, bo on jest kierowany dosłownie dla każdego i jestem pewien, że prędzej ulepszycie swoją grę po zapoznaniu się z nim, niż kupując na przykład dwanaście tysięcy FIFA Points.
I teraz sprawy, które mam tutaj do powiedzenia. Po pierwsze, przejrzałem sobie ten kurs, żeby było jasne. I widywałem gorsze. W sensie, wydaje się, jeszcze robi go B J, wiemy, że on potrafi. Być może ktoś uzna, że cena jest ok, być może nie. To nie już mi oceniać. Dla mnie, ja bym w życiu osiemdziesiąt złotych nie wydał na coś takiego. Ale B J. Pierwsza rzecz w twoją stronę. Kurczę, masz taką widownię, masz takie pojęcie na temat tej gry i zwracasz się do Dommanu, żeby ci rozpromował to. Czy da się zrobić większy strzał w kolano obecnie? Gość, którego zaraz pokażemy wam przebieg tego materiału, jak on, jak, jakie on daje rady, żeby wbi- wbić pierwszą rangę. Będziecie wiedzieli, o czym mówię. Ty, B J, zgłaszasz się do niego, jeszcze nagrywacie razem odcinek i jeszcze jakiś kod promocyjny, czyli nie wiem, może nawet mu zapłaciłeś za tą reklamę, pewnie tak. Nie wiem tego, żeby nie było. No ale z reguły się płaci za reklamę, tak? Ty się zgłaszasz do niego i ty powodujesz, na przykład w opinii moim zdaniem wielu osób, to w komentarzach nawet widać, u Dommanu pod jego odcinkiem ludzie piszą, ty traci wiarygodność twój, po prostu twój, twój, twój kurs traci wiarygodność dlatego, że promuje to gość, który obok wiarygodności nigdy nawet nie stał. Przynajmniej przez ostatnie lata. Dlaczego? Nie wiem. Ale radziłbym się zastanowić nad tym następnym razem. Nie dlatego, że ja tak mówię, tylko żebyś zobaczył, jak wygląda reakcja innych ludzi, bo to, że dla mnie coś jest oczywiste w przypadku tego typa, dla ciebie może nie być, może szukałeś, bo w jakim świetle cię to B J stawia? Jeżeli ty wiesz, że, znaczy zakładam, że wiesz, widzisz to, co się dzieje w przypadku Dommanu, że jest wiele spraw, nawet jak się w nie nie wchodzisz, to jest wiele spraw, gdzie jest dużo do zarzucenia mają ludzie jemu.
Ale wiesz, że ma publikę, wiesz, że ta publika, która dalej go ogląda, to raczej nie są ludzie powyżej osiemnastego roku życia, nie oszukujmy się. To jaki się z tego wysnuwa wniosek inny niż ej, młodzi pewnie będą chcieli, hajs się będzie zgadzał. Bo dla mnie to jest oczywiste. Ja nie mówię, że tak było. Może po prostu chciał do szerszej, szerszej publiczności, ale B J sam ma szeroką publiczność, więc to mnie naprawdę dziwi. Więc to jest naprawdę duża rysa na tym, jeżeli ty chciałeś, B J, co jest oczywiste, spieniężyć swoją wiedzę, którą masz niewątpliwie wielką na temat tej gry, to czemu uderzać do gościa, który no jest, nie chcę mówić, że kłamie wprost ludziom w, prosto w oczy, robiąc to, co robi w swoich materiałach, ale manipulacja to jest najmniejsze, co można o, o nim powiedzieć. I to jest tak czytelne dla wielu osób, którzy chociaż trochę e, mają jakby zdolność do analizowania tego, co się dzieje na ekranie, tego, co on mówi, tego, co jak sami grają. Ja mówię tylko o grze komputerowej. W przypadku moim to już poszło trochę dalej. I szkoda, żeby nie było okazji pogadać właśnie na żywo z Dommanu, bo myślę, że to wszystko by wyszło. I on myślę, że wie o tym i był na tyle w ostateczności mądry, że odrzucił to zaproszenie, bo wiedział, czym by się to skończyło. Ale że ty, B J, się do niego zwróciłeś, chyba że ta strona robiąca ten kurs współpracuje tak samo z B J-em i stwierdziła, że to oni stwierdzili, że Dommanu to będzie dobry wybór. Tak też może być. Ja zakładam, że B J jakby jest jedną z tych osób, która tą stronę tworzyła. Nie wiem tego. Ale jeżeli nie, jeżeli B J to jest jedna z osób współpracujących, tylko zrobił kurs, bo mu zapłacili i to oni teraz ściągają hajs za to, tak też może być. No to szanowna strono, nie podpisaliście się researchem. Tylko tyle mogę powiedzieć. osiemdziesiąt złotych. Jedyna waluta, do której to Dommanu porównuje, to dwie duże pizze albo dwanaście tysięcy FIFA points. No bo najwyraźniej inne rzeczy, na które można to wydać, nie istnieją. Szczególnie dla osób poniżej osiemnastego roku życia. osiemdziesiąt złotych to jest mały pieniądz twoim zdaniem, Dommanu, tak? Bo piszesz to wszędzie w komentarzu, że obecnie to są nic, w ogóle pieniądze nic nie warte. Skoro to pieniądze to jest nic, to po co ktoś chce sprzedać taki kurs za tyle? To chyba jednak jest coś warte, nie? Bo chce ktoś zarobić na tym, więc... Oj... Dla mnie antyreklama totalna, to co ten odcinek pokazuje. Idziemy dalej. Co trzeba wiedzieć, żeby wbić pierwszą rangę? Zobaczcie na to.
I ewentualnie finezja.
Mamy pokazane, że na kółku w klasycznym ustawieniu jest strzał, a że z R jeden to jest strzał finezyjny.
Zwykłe dośrodkowanie, podanie na dobieg.
Macie pokazane, że na X jest zwykłe podanie, a na trójkącie podanie na dobieg. Ale żeby ta wiedza była, wiecie, bardziej zaawansowana, żeby wbić tą rangę pierwszą, to że L jeden trójkąt to jest podanie górą na dobieg.
Piłki blisko stopy jest bardzo użyteczny, a triki, które wystarczą, to ball roll, fake shot i ewentualnie berba spin.
Jakbyście nie wiedzieli, to żeby wbić pierwszą rangę i może żeście nie wiedzieli, jak graliście w FIFA i do tej pory wbijaliście szesnaście cztery bez wiedzy, że na lewej gałce ruszacie się zawodnikiem. Rozumiecie to? <laughs> Rozumiecie to? No i tutaj dowiadujemy się o tym, że odbiór tradycyjny w klasycznym ustawieniu jest na kółku, a na kwadracie jest wślizg. Czyli generalnie ja bym mógł zrobić materiał, w którym bym wszedł w ustawienia pada w FIFA. Pokazał wam to, gdzie jest dokładnie to samo napisane, poza tam może tym, że L jeden trójkąt to podanie górą, a prawa gałka to przesuwanie bramkarzem. I ten półminutowy short nazwałbym co trzeba wiedzieć, by wbić pierwszą rangę w FUT Champions. I on zaraz przyjdzie i napisze, ale to nie wszystko, wyrwałeś z kontekstu. I patrzcie, to jest potężna akcja obronna, nie? A teraz spójrzcie to, na to z perspektywy przeciwnika. Czy widzicie też tego gościa, który stoi tutaj sam, metr przed bramką? I widzicie na przykład to, że można zagrać po prostu tutaj mocnego X-a, tak? A dommanu jako przykład swojej obrony wspaniałej, żeby wbić pierwszą rangę, pokazuje, że pokrył jednego z nich, a drugiego zostawił pustego przed bramką. I że jego przeciwnik tego nie ogarnął, nie ogarnął, zobaczcie.
Takie akcje wyglądają groźnie, ale
Patrzcie, ile miał czasu.
działa F C dwadzieścia cztery. Tutaj
Pa- patrzcie, ile on miał czasu, żeby podać tą piłkę tam.
w meczu wejść
No i dobra, nie wykorzystał tego, ale pokazujesz akcję, w której zostawiłeś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że przeciwnik jest ogarnięty i poda do pustej bramki, jako dobrze obronioną.
tam w pole karne, przyjmiemy
Ale wiecie, tym sposobem wbijecie pierwszą rangę, nie? Ja bym chciał trafiać na takich przeciwników, jeżeli on tak wbił pierwszą rangę dwadzieścia razy z rzędu. Ja bym naprawdę chciał.
w głąb pola karnego i widzimy, że napastnika na piłkę.
Patrzcie na obronę przeciwnika. Patrzcie tutaj.
Wtedy muśnięcie dwa razy przycisku pozwala często przerzucić futbolówkę nad nogami obrońcy i finalnie ona i tak
Myślę, że jak do tej pory oglądacie dalej ten materiał, jesteście trochę bardziej świadomi tego, o co chodzi w grze. I widzicie, co zrobił tu przeciwnik ten w niebieskim, nie? To jest gra na poziomie takiego totalnego casuala. Ja nie mówię, że to jest źle, ale na takich ludzi nie trafia się grając w FUT Champions dwadzieścia razy z rzędu, czy tam dziewiętnaście.
obrońcy zacząć przy nim biec za jeden,
Patrzcie, jakiego, pa, patrzcie, co robią jego przeciwnicy. Stają w miejscu i klikają odbiór piłki. Powiedzcie mi na dwadzieścia razy, ile trafiacie na, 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 na coś takiego. Zobaczcie tu.
się na normalne tempo, no i okazuje się, że znowu możemy wejść ze skrzydła w pole, no bo rywal został daleko w tyle.
Po raz kolejny.
Jeśli chodzi o stałe fragmenty,
On nie robiąc żadnych zwodów, walkerem, wciskając sprint i puszczając, mija całe boisko i strzela z tego bramkę.
wszystko co się da rozgrywa.
I co więcej, to jest bramka na remis, bo on ten mecz przegrywa. Rozumiecie? Z takim gościem. On przegrywa ten mecz i on pokazuje te rzeczy i stara się mówić, że to jest odcinek, którym co trzeba wiedzieć, żeby wbić pierwszą rangę. Jak nie ogarniesz tych rzeczy, co są tu pokazane, to najwyraźniej masz za mały iloraz inteligencji chyba, żeby wbić tą pierwszą rangę. Dobrze, że dommanu ma wystarczający. Zostawiam wam to do oceny już same. Chcecie sobie obejrzycie całe. Nie chcę w tu wszystkich sytuacji omawiać. Ja wam tylko pokazuję po pierwsze na temat tych kursów moją opinię.
Po drugie, przykład wybrania złego, złego źródła reklamy do tych kursów. No i po trzecie to, co robi Dommanu najlepiej, czyli e, zakrzywia rzeczywistość do tego, co on sobie myśli. A że niestety część ludzi daje się na to nabierać dalej z jakiegoś powodu, no to mamy to, co mamy. Tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.